W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Yossi Ghinsberg w towarzystwie trzech innych przyjaciół zdecydował się odnaleźć zagubione plemię indiańskie w dżungli w Boliwii. Ale niestety, już po pierwszej kłótni grupa rozdzieliła się na dwie części. Yossi wraz z partnerem Kevinem zmienił trasę marszu przez dżunglę na spływ w dół rzeki na własnoręcznie zbudowanej tratwie. Pływająca konstrukcja chłopaków po wspaniałym początku wraz ze wzrastającym nurtem miała coraz większe trudności, aż natknęła się na próg i skały, po czym Kevina od razu wyrzuciło na brzeg, a Yossi został wciągnięty w nurt wodospadu. Następne trzy tygodnie chłopak prowadził heroiczną walkę o przetrwanie. W miejscu chyba do tego najmniej przyjaznym na naszej planecie. Pośród insektów, owadów, zwierząt i tropikalnych warunków. Nie miał wyposażenia, noża, broni, map, doświadczenia, jedzenia, ale radził sobie w dżungli jak mógł. Pił surowe jaja ptaków, zbierał owoce, a nawet bronił się przed jaguarem za pomocą podpalonego spraya na insekty. Był poważnie ranny w nogę, praktycznie nie mógł chodzić, a dodatkowo jego stopy to była jedna wielka rana. Byłem pewny, że tego nie przeżyję. Chciałem nawet odebrać sobie życie. Ale w pewnym momencie stwierdziłem, że to bez sensu. Nie po to się tyle męczyłem. Przecież mogłem to zrobić już pierwszej doby. Nie ma mowy, że teraz już się poddam, wspominał podróżnik w swojej książce autobiograficznej. Pewnej nocy, kiedy zaczęło już świtać, Yossi usłyszał dźwięk. W pierwszej chwili myślał, że to owady. Zaczął się od nich odganiać. Dźwięk stawał się coraz głośniejszy. Po chwili zobaczył łódź z przyjacielem, który go szukał. To, jak mówi, była najszczęśliwsza chwila w jego życiu. Nie uwierzysz, ale kiedy Ginsberg został znaleziony, na spalonym przez słońce ciele już mieszkała cała kolonia termitów. Yossi i Kevin nigdy już nie spotkali się z pozostałą dwójką przyjaciół. Nigdy więcej ich nie widziano. Dziesięć lat później Yossi wrócił do Amazonii nad rzekę, która omal nie pozbawiła go życia. I osiadł tam na stałe. Jako zapalony podróżnik wciąż przemierza całą planetę.